Panowana przez złych kosmitów! Pokonać ich może tylko załoga Gwiezdnego Patrolu, na czele której stoi Kapitan Bomba! Miejsce: planeta D, U, P, myślnik A. Bal przebierańców w technikum samochodowym dla kosmitów. Misja: ładnie się bawimy. Ty, Janusz, za co ty się przebrałeś? No, za taką podstawkę, pod doniczkę. A ty? No, za taką podstawkę pod kibel. Nie ma takich podstawek. Czasami są. Ale głupki. <clears throat> O nie! Spapugowałeś moje przebranie! Tępy.